Siema stary Zwisiek, chcemy zadać ci kilka pytań. To może pierwsze, ile ma pan zębów i czy myjesz zęby pastą Blend-a-med? W dzieciństwie wcale nie myłem ryja, bo po co, ale kiedy byłem starszy to wiecie, były laski i te sprawy, to wypadało szorować kły i wtedy miałem jeszcze wszystkie zęby. A mył pan zęby pastą Blend-a-med? Nie, no co ty, na taką nie było mnie stać, ja myłem zęby odchodami konia. No i teraz widzisz, jakie to było dobre. O ja pierdolę, coś jedzie. No kurwa, co za pajac, prawie mnie jebnął, zaraz dostanę chyba zawało. No nie mogę z pojebańca, jak dospotkam to jaja mu wykręcę, że będzie patrzał jak jaś zjeb palestyński. Co on sobie myśli, że ma nową B M K, to może zapierdalać niczym Formuła jeden, takich to rozstrzelać w pizdo. Okej, to może następne pytanie. Jakie jest pana hobby? Co? A hobby, a to ja lubię sobie tak posiedzieć na krześle i podłobać w nosie, a babami zawsze strzelam w żonę, a ona ma zawsze opierdolony ryj i biegnie na mnie z bejsbolem i mnie napierdala po głowie, a jak się jej znudzi to bierze sekator i chce mi obciąć kotasa. Soka już mnie denerwuje, bo zawsze zjebie mi moja zajebista fryzurę, co ja robię zawsze rano trzydzieści minut, a przecież w robocie muszę ładnie wyglądać, bo pełno zajebistych dupeczek spotykam. I kurwa mam już tego dosyć, pierdolę to wszystko i idę w